Szczęść Boże, witam wszystkich w sercu Maryi i zapraszam do pięknej, duchowej kołysanki. Zanim zamkniecie oczy i wyruszycie w nocny odpoczynek, zapraszam Was do wspólnej modlitwy, kołysanki duszy i serca. Zostańcie z nami do końca, podzielcie się w komentarzu swoją intencją. Będziemy się za Was modlić. Wesprzyjcie nas cichym znakiem serca i polubieniem, to dla nas bardzo budujące. Zapraszam wszystkich do wysłuchania modlitwy. Zamknij powieki, odpocznij w Panu. Pozwól, by Jego pokój otulił Cię jak miękki koc czułości. Pamiętaj, że jesteś kochany, jesteś bezpieczny. Niech wszystkie troski dnia rozpłyną się w ciszy, a serce zwolni swój rytm, w rytmie Bożej obecności. Jego miłość cicho śpiewa Ci w ramionach snu, jak najdelikatniejsza melodia, która koi duszę, płynie przez noc, niosąc ukojenie i nadzieję. Niech gwiazdy lśnią nad Twoją głową, niech Duch Święty w sercu zagości, niechaj pokój spłynie jak łagodna rzeka, niosąc światło w każdej chwili nocy. Niech mądrość Boża prowadzi Twoje kroki, a Jego miłość niech otula jak ciepły szept. Niech wiara wzrasta w każdym oddechu, dając Ci siłę, gdy trudności są wciąż. Niech błogosławieństwo spocznie na Tobie. Niech anioł strzeże każdej Twojej drogi. Niech nadzieja rozkwita w sercu głęboko. Znajdź w Bogu pokój i radość, która otuli Cię tej nocy. Niech Jego światło rozproszy mrok i uspokoi serca głosy. Niech Jego miłość cicho szepcze, przynosząc ukojenie i nadzieję. Niech każdy sen będzie pełen łaski, a duch Twój niech odpoczywa w błogości. Zaufaj, że Pan jest zawsze blisko, w ciszy nocy i w poranku jasnym. Jego obecność niesie ukojenie i siłę na każdy nowy dzień. W Bożej obecności każda troska milknie, a każdy oddech jest darem łaski. Śpijcie bezpiecznie. Jutro czeka nowy dzień pełen nadziei. Amen.
Przed zakończeniem wysłuchajcie krótkiego wsparcia duchowego. Niech ta modlitwa przypomni Ci, że nigdy nie jesteś sam. Bóg zawsze jest przy Tobie. Czuwa i niesie ukojenie. Niech Jego pokój wypełni Twoje serce, a sen stanie się czasem prawdziwego odpoczynku i odnowy. Niech Bóg Cię błogosławi i strzeże w każdej chwili. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, polub ten film i zostaw komentarz. Podziel się swoją modlitwą lub intencją. Subskrybuj, by być z nami w kolejnych duchowych spotkaniach. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Niech pokój Boży otuli Waszą noc i napełni serca spokojem. Pokój z Tobą i do spotkania na kolejnej modlitwie.